Katastrofa! Lecimy w kierunku katastrofy i nikt nie zachowuje się tak, jakby było to naprawdę. Nikt! O N Z alarmuje, że jesteśmy na autostradzie do klimatycznego piekła, a rząd Tuska wciąż napierdala te hiperemisyjne autostrady. Rząd Tuska zawiesza prawo do azylu, łamiąc w ten sposób najświętsze wartości, prowadząc nas w kierunku nieludzkiego społeczeństwa. Politycy mają nas w dupie, mają gdzieś nasze człowieczeństwo, mają gdzieś nasze bezpieczeństwo. Skazują nas na głód, skazują nas na pragnienia, a w ten sposób na przemoc, gwałt, pogardę. Możemy liczyć tylko na siebie. Musimy liczyć tylko na siebie. Więc błagam, przestańmy udawać, że nas to nie dotyczy. Ty przestań udawać, że ciebie to nie dotyczy. Dołącz do ruchu oporu na Boga! Na wszystko, co święte, na wszystko, co kochasz, nie bądź kur... obojętny!